Drodzy mieszkańcy Kruszwicy, gratuluję Państwu tego wspaniałego, podniosłego jubileuszu. Rzeczywiście uroczystość wspaniała, dostojna, na którą Państwo z pewnością zasługujecie dzięki tej wieloletniej tradycji w służbie Polsce. Są takie miejsca, do których szczególnie chętnie człowiek przyjeżdża. Takie miejsce jest niewątpliwie Kruszwica, bo i ludzie wspaniali, i miasto piękne, pięknie położone, z pięknymi krajobrazami. Również dzisiaj, panie burmistrzu, miałem okazję rano te piękne tereny podziwiać. Życzę rozwoju Państwa pięknej gminy. Życzę, abyście byli Państwo właściwie doceniani przez wszystkich w Polsce, abyście mieli jak najczęściej tutaj gości, turystów, którzy będą podziwiali Państwa historię, Państwa piękne tereny.